Ból ucha, domowe sposoby leczenia. Ból ucha, domowe sposoby leczenia. Ból ucha u dziecka, Shutterstock. Ból ucha to przypad bo, która dotyczy zarówno dzieci, jak i dorosłych. Dowiedz się, jakie jest domowe sposoby na wyeliminowanie tej dolegliwości. Reklama ból ucha, przypad bo, który znaka kreska dy ból ucha to dolegliwość, która utrudnia normalne funkcjonowanie. Chyba k kreska dy z nas dowiadczy pił kreska kiedy tego nieprzyjemnego stanu. Wówczas szukamy sposobów na pozbycie się nieprzyjemnej przypadłości. Ból ucha dotyczy zarówno dzieci, jak i dorosłych. Dolegliwo powstaje najczęściej z powodu zatkanej trąbki Eustachiusza. Mokreska e trwa krótko, jak i utrzymywa się przez dłuższy czas. W tym drugim przypadku konieczna jest konsultacja z lekarzem. Ból ucha, domowe sposoby leczenia. Czy mokreska M zrobi co co załagodzi objawy tej uci kreska liwej dolegliwości? Istnieje kilka naturalnych domowych sposobów, które pomogą zniwelować ból ucha. Co najczęściej zaleca się w takich sytuacjach. Jeden z metod jest ciepły okład. Aby go przygotować, musimy zanurzyć ręcznik w gorącej wodzie. Po wykręceniu przykładamy go do ucha. Przytrzymujemy go do momentu, a kreska ręcznik całkowicie wystygnie. Popularnym sposobem jest skorzystanie z suszarki do włosów. Z odległości około pięćdziesiąt do sześćdziesięciu centymetrów ogrzewamy nibolce ucho. Taki zabieg powinien trwać około cztery minut. Mokreska M tak kreska E wykorzysta dobroczynne właściwości oliw z oliwek. Lekko podgrzan powinniśmy zaaplikować do ucha, musimy uwa kreska a na to, by nie była zbyt gorąca. Jednorazowa dawka nie powinna być większa niż kreska cztery krople. Innym sposobem jest zaaplikowanie do ucha soku wycinitego z czosnku lub ciepłego naparu z imbiru. W trakcie kuracji powinniśmy jak najczęściej kreska ługum do kreska ucia.
To zmniejsza nacisk pebynów na ucho. Ból ucha u dziecka. Domowe sposoby leczenia bólu ucha u dzieci pojawia się nawet C Z, cieni kreska w przypadku dorosłych. W takich przypadkach zawsze konieczna jest wizyta u lekarza. Jeśli dziecku nie zostaną przepisane kreska adne antybiotyki, warto zabagodzi i utrzymuj się jeszcze ból domowymi sposobami. W przypadku dzieci pomocnym okreska e okaza się okbad z cebuli. Kroimy cebul na plastry, zawijamy j w papierowy ręcznik, ogrzewamy j nad par wodny, naciskamy i czekamy, a kreska z cebuli wyjdzie sok, następnie przykładamy to do ucha, jeśli istnieje taka konieczność. Kreska M przymocowa okbad za pomocą opaski.